Mieszkańcy regionu Warmii i Mazur wybrali przedstawicieli do sejmiku województwa. Koalicja Obywatelska zdobyła trzynaście mandatów, PiS uzyskał jedenaście, a Trzecia Droga P S L P L dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni sześć mandatów. Przypomnijmy, w sejmiku zasiada łącznie trzydzieści osób. Według danych Państwowej Komisji Wyborczej K O w wyborach do Warmińsko-Mazurskiego Sejmiku zdobyło blisko trzydzieści pięć procent głosów, PiS nieco ponad trzydzieści procent, a Trzecia Droga Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni, P S L ponad szesnaście procent głosów, K W W, Konfederacja i Bezpartyjni Samorządowcy uzyskali ponad siedem procent, a K W W Lewica ponad sześć procent głosów. Jedną z osób, które uzyskały największe poparcie, jest marszałek województwa Marcin Kuchciński z Koalicji Obywatelskiej, który otrzymał dwadzieścia cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt pięć głosów, Bogusława Orzechowska z PiSu dziewiętnaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt pięć głosów oraz Robert Turlej K O szesnaście tysięcy sto dwadzieścia pięć głosów. Do sejmiku dostali się również Bernadeta Hordejuk z Koalicji Obywatelskiej czternaście tysięcy dziewięćset szesnaście głosów. Jarosław Słoma z Koalicji Obywatelskiej zdobył dziewięć tysięcy pięćset czterdzieści cztery głosy. Maria Bąkowska z Trzeciej Drogi otrzymała cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt osiem głosów. W poprzednich wyborach do sejmiku najwięcej głosów zdobyły P O i P S L, które nieprzerwanie współrządzą w wojewódzkim samorządzie od dwa tysiące szóstego roku. Po ostatnich wyborach samorządowych P O i P S L podpisały regionalne porozumienie koalicyjne, dzieląc się stanowiskami w samorządowych władzach województwa. Podobnie było w trzech wcześniejszych kadencjach. Od dwa tysiące czternastego roku do ubiegłorocznych wyborów parlamentarnych marszałkiem województwa był Gustaw Marek Brzezin z P S L, a gdy zdobył mandat senatora, marszałkiem został Marcin Kuchciński z P O.